Witamy w firmie TechnoMaszBud. Przedstawiamy Państwu linię ekstruderów z serii E S K, stworzonych do produkcji wysokiej jakości karmy dla psów, kotów i gospodarstw rybnych. Kontrolując proces produkcji karmy, nie muszą się Państwo martwić o jakość i skład gotowego produktu. Tworzą Państwo wysokiej jakości, zbilansowaną karmę według indywidualnej receptury i własnymi rękami. Ta seria ekstruderów oferuje szereg unikalnych funkcji i cech, w tym wbudowany zasobnik odpowiadający za dozowane podawanie, unikatowy kształt i długość ślimaka, grzałki do wstępnego podgrzewania, specjalne matrycy do formowania produktu w różnych kształtach na zamówienie, moduł regulacji długości produktu końcowego, zdejmowaną obudowę oraz wielofunkcyjną szafę sterującą z falownikiem. Praca ekstrudera rozpoczyna się od wstępnego nagrzania komory ślimaka za pomocą grzałek. Następnie przygotowana mieszanka jest ładowana do zasobnika, a operator reguluje podawanie surowca do komory ślimaka. W komorze, pod wpływem ciśnienia i wysokiej temperatury, mieszanka przesuwana jest ślimakiem w stronę punktu wyjścia w formującej matrycy. W strefie rozrzedzenia ciśnienia, czyli w otworze wyjściowym matrycy, mieszanka pieni się pod wpływem gorącej pary i zapieka się, utrzymując kształt nadany przez otwór matrycy. Produkt końcowy jest przycinany do odpowiedniego rozmiaru poprzez regulację obrotów silnika mechanizmu tnącego, który jest sterowany falownikiem. Podłączenie systemu wyciągowego S O dwa umożliwia efektywne odprowadzanie pary z obszaru wyjścia gotowego produktu. Model ekstrudera E S K pięćdziesiąt ma moc napędu głównego siedem i pół kilowata i jest w stanie produkować do sześćdziesięciu kilogramów gotowej karmy na godzinę. Konstrukcyjne cechy budowy urządzenia umożliwiają automatyzację procesu ekstruzji. Operator musi jedynie kontrolować obecność surowca w zasobniku, z którego odbywa się podawanie. Model ekstrudera E S K sześćdziesiąt ma moc napędu głównego jedenaście kilowatów i jest w stanie produkować do stu kilogramów gotowej karmy na godzinę. Tak samo jak i młodsza wersja E S K sześćdziesiąt posiada pulpit sterowania z falownikiem i również pozwala na automatyzację procesu ekstruzji. Wystarczy kontrolować parametry na panelu sterowania. Najmocniejszy model E S K osiemdziesiąt ma moc napędu głównego dwadzieścia dwa kilowaty i jest w stanie produkować do dwustu kilogramów gotowej karmy na godzinę. Wysoka jakość produkcji karmy jest możliwa dzięki szafie sterującej, umożliwiającej dokładne ustawienie temperatury nagrzewania, precyzyjne dozowanie surowca i regulację długości granulatu.
Zwracamy uwagę, że każdy ekstruder jest wyposażony w trzy matrycy, które pozwalają formować produkt w kształcie koła, trójkąta i serca. Na Państwa życzenie możemy zaprojektować bardziej skomplikowany kształt otworu matrycy, aby uzyskać produkt wyjściowy według Państwa preferencji. Wszystkie nasze produkty przechodzą rygorystyczną kontrolę przez dział kontroli jakości i posiadają niezbędne certyfikaty jakości. Aby uzyskać więcej informacji o naszych produktach lub umówić się na test maszyny, prosimy o kontakt pod bezpłatnym numerem infolinii podanym w opisie. Subskrybujcie, aby być na bieżąco z nowościami i zostawcie lajka, jeśli spodobał się Wam film. Zapewnijcie wysokiej jakości karmę, produkowaną z troską i na nowoczesnym sprzęcie od TechnoMaszBud.